Wyobraź sobie płomień, który nigdy nie gaśnie, serce, które bije prawdziwą miłością Boga. Zamknij oczy na chwilę i zastanów się, czy kiedykolwiek zatrzymałeś się i pomyślałeś, co znaczy żyć tak zjednoczonym z niebem, że twoje życie staje się cudem? Dzisiaj ja, niebiański posłaniec, zapraszam was do zagłębienia się w historię prostego, ale niezwykłego człowieka, który nosił znamiona Chrystusa i przemienił świat swoją wiarą. Kim jest ten, kto nawet pośród bólu wybrał miłość bez granic? Otwórz swoje serce, bo Bóg chce teraz do ciebie przemówić. Poczuj delikatny powiew ducha dotykający twojej duszy. W Pietrelcinie, skromnej wiosce, urodził się Francesco, chłopiec, który patrzył w gwiazdy i rozmawiał ze Stwórcą. Nie różnił się od ciebie niczym. Miał takie same marzenia, obawy i pragnienia. Ale coś go wzywało, jakiś głos szeptał: pójdź za mną. A ty, czy słyszałeś to wezwanie? W ciszy twojego serca Bóg zaprasza cię do zrobienia kroku. Co powstrzymuje cię przed powiedzeniem tak? Już od dzieciństwa Francesco czuł, że jest niewidzialny. Widział aniołów. Rozmawiał z Maryją, obejmował Jezusa w modlitwie. Jego wiara była jak rzeka, płynęła czysto i nieprzerwanie. Zapytaj siebie, ukochana duszo, kiedy ostatnio modliłaś się z ufnością dziecka? Niebo jest tak blisko, czeka na twoje spojrzenie. Podnieś teraz oczy i pozwól Bogu cię odnaleźć. Ale życie nie było usłane różami. Francesco, który miał zostać ojcem Pio, stawił czoła cieniom. Wątpliwości, choroby, a nawet brak zrozumienia ze strony innych ludzi stanęły mu na drodze. Jednak w każdej próbie dostrzegał Chrystusa. A ty jak stawiasz czoła swoim trudnościom? Twój krzyż może wydawać się ciężki, ale Zbawiciel niesie go z tobą. Oddaj mu to teraz i poczuj pokój, który daje tylko niebo. Już jako zakonnik ojciec Pio wyznawał prostotę. Nie szukał zaszczytów, ale woli Bożej. Jego cela była sanktuarium, a jego serce ołtarzem. A ty, co zajmuje centralne miejsce w 1900 swoim życiu? Świat domaga się twojej uwagi, ale Bóg szepcze, prosząc o twoją miłość. Podejmij dziś decyzję o życiu dla wieczności. Potem nadeszła tajemnica, która naznaczyła jego duszę. Stygmaty. Krwawiące dłonie, stopy i bok, jak u Chrystusa na krzyżu. Padre Pio cierpiał w milczeniu, jednocząc swój ból z Odkupicielem.
A ty, co robisz ze swoimi ranami? Ofiarujcie je Jezusowi, bo On przemieni je w mosty do nieba. Każda twoja blizna jest święta w oczach Boga. W konfesjonale ojciec Pio był odbiciem miłosierdzia. Czytał w sercach, prowadził zagubionych, witał złamanych. Ile razy czułeś się daleko od Ojca? Słuchaj, On cię nigdy nie opuści. Podobnie jak Pius, szukaj przebaczenia i pozwól, aby Boża miłość cię uzdrowiła. Sakrament pojednania jest uściskiem z nieba. Modlitwa była jego oddechem. Módlcie się, miejcie nadzieję i nie martwcie się, powiedział. Padre Pio spędzał noce na dialogu z Bogiem, wstawiając się za tobą, za mną i za światem. A ty, czy rozmawiałeś ze Stwórcą? Nie potrzebujesz idealnych słów, tylko szczerego serca. Mów teraz, bo niebiosa słuchają. W San Giovanni Rotondo zbudował dom ulgi w cierpieniu, szpital dla ubogich. Ojciec Pio widział Jezusa w chorych i zapomnianych. A ty w jaki sposób służysz ludziom, których spotykasz na swojej drodze? Gest życzliwości jest ziarnem wieczności. Co możesz zrobić dzisiaj, aby odzwierciedlać Bożą miłość? Nadeszły burze, oszczerstwa, nieufność, zakazy. Jednak Padre Pio pozostał nieugięty i ofiarował wszystko Ojcu. A ty jak stawiasz czoła niesprawiedliwościom? Wybaczaj, kochaj, ufaj. Bóg widzi twoje serce i podnosi cię na duchu. Podobnie jak Pius, każdy ból przemienia w modlitwę. Jego msza była niebem na ziemi. Każde słowo było przepełnione obecnością Chrystusa. Czy czujesz ten ogień, kiedy uczestniczysz w Eucharystii? Zbliż się do ołtarza głodny Boga, jak ojciec Pio. Z każdą komunią Jezus ożywa w tobie. Kochał Maryję z czułością syna. Moja mamusiu, nazywał ją, trzymając różaniec. A ty czy zwróciłeś się do dziewicy? Ona jest najkrótszą drogą do Jezusa. Weź teraz swój różaniec i pozwól Maryi cię prowadzić. Twój fiat jest również zaproszeniem dla ciebie. Padre Pio stawił czoła złu, lecz się go nie bał. Wiedział, że Bóg jest większy. A ty, czy wierzysz w zwycięstwo Stwórcy? W chwilach ciemności wołaj o imię Jezusa. On jest twoją siłą, twoją tarczą, twoim światłem. Przybyły tłumy szukające cudów. Jednak Padre Pio wskazał na największy cud – łaskę Bożą. A ty gdzie szukasz swojej radości? Świat daje cienie, ale Ojciec daje ci pełnię życia. Zwróć teraz ku Niemu swoje serce. Nawet gdy go oskarżano, Padre Pio wybierał pokorę. Nazywał siebie ubogim mnichem, ale jego miłość przenosiła góry. A ty szukasz prostoty? Bóg nie prosi o wielkość, tylko o twoje tak. Niech twoje dzisiejsze życie będzie uwielbieniem Stwórcy. Jego miłością charytatywną był ogień. Dał wszystko: czas, siły, modlitwy.
A ty, w jaki sposób dzielisz się tym, co otrzymujesz? Twoje dary są darami Boga dla świata. Używaj ich hojnie, a niebo zaśpiewa o Twoim poddaniu. Słowo Boże było jego kompasem. Padre Pio zagłębiał się w Pismo Święte i odnajdywał życie w każdym wersecie. A ty, czy otwierasz Biblię, gdy jesteś spragniony? Ona jest Bogiem przemawiającym do ciebie. Które słowa z Ewangelii dziś brzmią w twoim sercu? Przeżywał teraźniejszość jako ofiarę. Każda chwila była dla Boga. A ty, czy żyjesz w pełni chwilą obecną? Ta chwila jest święta, dar od Ojca. Oddaj to Jemu i uczyń z tego hymn miłości. Na koniec Padre Pio odszedł do nieba, ale jego światło pozostało. On wstawia się za tobą, wskazując na Chrystusa. Czy czujesz Jego obecność? Poproś Go o pomoc, a On cię poprowadzi. Podobnie jak On żyje wiarą, która wszystko przemienia. O ukochana duszo, niebo wzywa cię, byś była wielka. Podobnie jak Ojciec Pio kocha bez miary, modli się bez ustanku, ufa bez lęku. Bóg marzy o niezwykłym życiu z tobą. Co zrobisz teraz, żeby odpowiedzieć na tę miłość? Wstań i idź z Nim. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, zapisz się, aby otrzymywać więcej takich błogosławieństw. Podziel się swoimi przemyśleniami z tymi, którzy potrzebują je usłyszeć, ponieważ dzielenie się nimi jest aktem miłości. W komentarzach zostaw cytat świętego Ojca Pio, który zainspiruje twoją duszę. Zbudujmy razem łańcuch wiary. Jak powiedział, modlitwa jest najlepszą bronią, jaką posiadamy. Jest kluczem do serca Boga.